Aktywność. Energia.
Kreatywność.
Adrenalina. Życie na żywca.
Jesteśmy w miejscu, które nazywa się Hyper Fight Club. W momencie, kiedy mówię Fight Club, to od razu pytam, gdzie jest Brad Pitt? Jest z nami Bogdan z Hyperactive Team i jesteśmy w pierwszym polskim, całkowicie polskim takim klubie walk, można by powiedzieć.
Aha, <laughs> nie ma. Nie ma jeszcze. W polskim Fight Clubie.
Czy to właśnie tak wygląda jak na filmie Fight Club, który został w Polsce przetłumaczony jako Podziemny Krąg z niewiadomych przyczyn?
Dokładnie. Tak w Polsce tłumaczą.
<laughs> No właśnie. Tak to wygląda?
Bardzo, bardzo blisko, bardzo blisko.
Jest tyle krwi, tyle samo krwi?
No może nie aż tak strasznie, prawda?
Nie aż tak brutalnie.
To zależy dla jak zaawansowanych osób, prawda? No ale ogólnie jest to miejsce, gdzie można na pewno podszkolić siebie, jeśli idzie o sztuki walki, o martial arts, o boks, kickboxing, judo, jiu-jitsu, a zapasy, praktycznie wszystkie sztuki walki, karate.
Od kiedy ten ring działa?
Dopiero zaczęliśmy, także jesteś akurat jedną z
No właśnie, a byłbyś uprzejmy pokazać do kamery swój lewy profil? No pokaż profil, pokaż profil.
Nie wiem, czy mogę, nie wiem, czy mogę.
No właśnie i ten ring po prostu działa.
Dopiero zaczęliśmy i to jest właśnie dobry dowód. Dobry. Tak, działa, działa, działa. No ale ja twierdzę osobiście, że lepiej coś takiego mieć tutaj, się po prostu ucząc się, a wiadomo, zdarzają się takie przypadki, niż gdzieś tam na ulicy i skończyć na przykład w szpitalu, prawda?
<laughs> Oczywiście. Niż na ulicy, prawda? W dzisiejszym odcinku ekipa Życia na Żywca nauczy się podstawowych chwytów i no nie wiem, ruchów i technik w poszczególnych sztukach walki.
Technik w sztukach walki.
Poza tym żeńska część ekipy Życia na Żywca nauczy się, jak ewentualnie poradzić sobie z napastnikiem, który chciałby nas zaczepić. No a poza tym przyjrzymy się, jak robią to już prawdziwi entuzjaści i ci, którzy i zawodowcy.
I zawodowcy. Bo tutaj mamy tu kilku pucharów.
Zresztą pokażemy kilka medali zdobytych i pucharów zdobytych przez członków klubu.
Nawet mam przygotowany dla ciebie, Madziu, na zachętę, ale to później.
Puchar?
Puchar i medal.
Ale z czym w środku?
To zobaczymy. Z żywcem.
Nie do kolano, <laughs> jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Tak, uwaga, raz, dwa i stru.
No, jeszcze raz. Dwa, hop, dwa. Bardzo ładnie. Super.
Tak mniej więcej wygląda człowiek po 10-minutowym treningu z Bogdanem, który jest specjalistą od MMA, to znaczy
Tak jest. A mieszanka sztuk walki. Czyli już praktycznie wszystkie...
jakich walk? Czy mogę prosić o uwolnienie?
Pewnie, proszę bardzo.
Dziękuję.
A MMA, Mixed Martial Arts, to pomieszanie już wszystkich walk, jakie do tej pory zostały wymyślone przez te wszystkie setki lat cywilizacji w jedno. Wrzucenie wszystkiego do jednego wora i wyciągnięcie praktycznie tych najbardziej technicznych, najlepszych, najłatwiejszych do wykorzystania, najbardziej pewnych technik, które pomagają w samoobronie, prawda?
No właśnie, i to jest idealna sprawa dla kobiet właśnie.
Na przykład, bardzo,
Dlatego, że jak wiadomo, ja jestem gorącą tego zwolenniczką, kobiety powinny być przygotowane na ewentualny atak jakiegoś agresora i znać kilka podstawowych zupełnie chwytów, czy technik, czy trików, które im pozwolą po prostu, oczywiście nie podjąć walki, tylko obronić się i uciec.
obronić siebie, tak, zyskać parę minut, żeby właśnie parę sekund.
I tyle. I to są właśnie, i to jest właśnie, do tego jest idealne MMA, prawda?
MMA, tak, dokładnie, te wszystkie mieszanki walk. Tak jak teraz to, co Ci pokazałem, zastosowanie prostych ciosów rękoma, dołożenie do tego kolana.
Aha.
Akurat Ty próbowałaś mi uderzyć w głowę, w szczękę.
Tak. Próbowałam.
Możesz uderzyć w klejnoty, prawda, męskie.
I być może nawet by mi się udało.
Jakby się udało, to na pewno twój przeciwnik czy agresor, o którym wspomniałaś wcześniej, zostałby wyeliminowany przynajmniej na kilka minut.
<laughs> Jasne. Przynajmniej na chwilę i wtedy mamy czas, żeby uciec.
Dokładnie. Masz czas, żeby zadzwonić na 911 albo po koleżanki, które razem z Tobą w klubie u nas trenują.
Jesteś napastnikiem i idziesz do nas z przodu. Co możemy zrobić?
To jest... No w tym momencie jesteście akurat w tej lepszej sytuacji, bo wiecie, że już jest napastnik i do was idzie w waszym kierunku, prawda?
Tak.
Także najlepsze co jest, to jest niedopuszczenie do tego, żeby doszło do jakiegokolwiek kontaktu.
Tak.
W tym momencie najlepszą z technik jest po prostu tak zwane kopnięcie odpychające, tak zwany push kick.
Kopnięcie. Mhm.
Także tutaj przy tym kopnięciu wysoko kolano do góry i wyrzucenie stopy w przód na brzuch, ewentualnie na biodro, prawda?
Prosimy.
Także ja jestem napastnikiem, podchodzę do ciebie, pach, bardzo ładnie. Ola, tak samo, pach. Tylko teraz tutaj nie stoimy w ten sposób, tylko ręce trzymamy i trzymacie balans, żebyście same się utrzymały, żebyście same nie wróciły się do tyłu. Czyli ja podchodzę i jest kopnięcie, pach, i pchnięcie razem z biodrem do przodu. O tak, bardzo ładnie. Magdę czuję, Oli nie czuję. O tak, o teraz lepiej.
Pięknie.
Jeszcze raz. Pach, i jeszcze raz.
Pach. Załóżmy, to nie poskutkowało, noga wam się umsknęła, agresor dostał w biodro, się troszeczkę pochylił.
Tak.
Następną techniką, którą chcielibyście zrobić, jest złapanie go za głowę. Tak jak mówiłem wcześniej, możecie wykorzystać kciuk w oko, tutaj nie ma przelewek, prawda? I on chce coś wam złego zrobić, także tu walczycie o własne bezpieczeństwo.
Czyli...
Ale tak, czy łapiecie przeciwnika za głowę, czyli nie dostałem tego kopnięcia tak jak trzeba, dalej jestem blisko.
Tak.
Łapiesz za głowę, o właśnie, i wchodzi kolano na, o właśnie.
Oj, sorry.
Teraz inna sytuacja, bardziej częsta, że wy sobie idziecie jakąś uliczką, prawda, i ktoś was podchodzi z tyłu.
Tak. Tak.
Próbuje wam wyrwać torebkę, próbuje was zaatakować. Czujecie, że was coś ciągnie, prawda? Także teraz ja wam pokażę, odwrócimy sytuację, żebyście zobaczyli. Na przykład złapię, tak, można na przykład to złapać.
Tak? Aha.
Pierwsze co robicie, od razu łapiecie za tą rękę, odwracacie się i już macie, panujecie troszeczkę na tą osobę.
Bardzo proste.
Bardzo proste, a skuteczne, czyli powolutku.
Jeszcze raz. Tak?
To jest tak, łapiecie za tą rękę, żeby jak odwrócicie się, to zobaczcie, on może zabrać rękę i dalej może wam coś zrobić.
Ręka? Mhm. No tak.
W tym momencie, jak przytrzymacie mu rękę, zarzucicie swoją rękę na jego rękę, on ma już tutaj dźwignię.
Aha. MMA, czyli te takie zmiksowane sztuki walki, są najbardziej uniwersalne dla tych, którzy nie chcą ograniczać się tylko na przykład do boksu albo tylko do, załóżmy, judo.
Do boksu.
To są wszystkie elementy sztuk walki wymieszane w jedną całość, ale obowiązują pewne reguły na pewno.
Walki. Tak jest. No tak, wszędzie są reguły, nie?
Mhm. Mamy tutaj sporo sprzętu. To jest akurat do uderzania. Powiedz, co trzeba mieć, żeby zacząć.
Zacząć trenować.
Tak.
A, no, przede wszystkim rękawice, ochraniacze na nogi, bo używamy także nóg. A rękawice, widzisz, to akurat te są bokserskie, typowo bokserskie. Już jeśli mówimy o MMA, a do MMA są rękawiczki takie, które ci pozwalają, tak jak tutaj chwytać, prawda? Możesz ją sobie założyć i te wszystkie ciosy, które schodzą do półdystansu, w tych rękawiczkach możesz złapać, rzucić przeciwnika na ziemię i go po prostu przytrzymać, prawda? Tutaj mamy kask, protektor, ochraniacz na głowę, przepraszam. A co mamy jeszcze? Mamy tarczę do kopania, do używania na kolana.
Ja widzę, że ty jesteś bardzo przywiązany do tego niebieskiego.
Tak, to jest jedno z ważniejszych rzeczy, a ochraniacz na szczękę, prawda? To za każdym razem, jak tylko dochodzimy do walki w jakimś kontakcie, kiedy trenujemy już takie, wiesz, ciosy na głowę, kopnięcia, to jest bardzo ważne, bo osłania nam nasze zęby, prawda, o które dbamy całe życie.
Jeżeli chodzi o MMA, to jest sztuka walki, która jest szczególnie przydatna właśnie tak jak wspominałeś, dla kobiet. To znaczy przy takich typowych elementach samoobrony. Kobiety często narażone są na ataki różnych agresorów.
Agresorów.
No i powinny być na to przygotowane. Wy wychodzicie naprzeciw temu zapotrzebowaniu, bo zamierzacie zrobić tutaj kursy takiej typowej samoobrony dla kobiet, tak?
Tak, mamy w planie właśnie organizację kursów, organizowanie kursów dla kobiet, które będą kobiety przygotowywały do tego, żeby potrafiły się obronić same, prawda? Przynajmniej, żeby miały szansę, żeby to zrobić. Wiadomo, zależy od agresora, ale będą wiedziały po takim kursie, jak się zachować, żeby nie panikować, nie płakać, tylko po prostu przygotować się do tego, żeby w każdej chwili, jeżeli ktoś ją złapie za torebkę, czy będzie próbował ją zaatakować gdzieś w jakiejś alejce z tyłu, czy z przodu, czy z boku, bez różnicy, żeby wiedziała, co ma zrobić. No i tyle, prawda?
Jak się obronić, to znaczy zadać cios i uciec po prostu i ochronić siebie.
Jak się obronić przede wszystkim. Tak na przykład, żeby mieć parę minut dla siebie, prawda, bezpiecznych. Także na taki kurs bardzo serdecznie zapraszamy wszystkie kobiety, które są tylko zainteresowane właśnie takim czymś, żeby się nauczyć. I do tego właśnie Mixed Martial Arts jest bardzo dobre.
Tak właśnie wchodzi się na matę, jeżeli chce się walczyć w stylu walki jiu-jitsu.
Jiu-jitsu, tak. To jest przywitanie dwóch zawodników, czy trenera z senpaiem, z zawodnikiem, z uczniem.
Ja co prawda dorobiłam się w ekspresowym tempie czarnego pasa po dwóch sparingach w ringu, kilku kopnięciach.
Nie wiem, czy to dobrze świadczy o naszej szkole, ale <laughs> żartuję oczywiście.
Nie, nie, tak naprawdę świadczy o szkole znakomicie, natomiast ja nie chcę na równych zasadach walczyć z mistrzem, <laughs> czyli posiadaczem prawdziwego czarnego pasa, z Andrzejem, który jest naszym ekspertem. Na czym polega jiu-jitsu w kilku zdaniach?
Jiu-jitsu jest to stara japońska sztuka walki wywodząca się z systemu wojennego Budo, pamiętającego jeszcze czasy przed samurajami. Jest to bardzo, bardzo, w zasadzie chyba obecnie najbardziej znana, wszechstronna i najwszechstronniejsza sztuka walki, ponieważ nie ograniczamy się tutaj do uderzeń jedynie bokserskich rękoma czy kopnięć karate. Wykorzystujemy tutaj rzuty, dźwignie, duszenia, techniki właśnie nożne i ręczne, więc jest to, tak jak powiedziałem, chyba najbardziej wszechstronna sztuka walki, jaką znamy obecnie.
Jest bardzo kontaktowa z tego, co widziałam.
Tak.
Bardzo wiele się dzieje, sporo sytuacji w parterze.
Jest walka w stójce, jest sprowadzanie do parteru, jest system obronny przede wszystkim. W zasadzie z jiu-jitsu wywodzą się wszelkie sztuki, style walki. Jak judo, z tym, że judo odeszło od duszeń, od dźwigni, przerodziło się w sport.
No tak, tylko kojarzy się z rzutami przede wszystkim.
Tak jest, tak jest. Natomiast jiu-jitsu przez to, że jest właśnie tak wszechstronnym stylem sztuki walki, jest wykorzystywane przez policję, przez służby specjalne wojskowe, a przede wszystkim jest bardzo realną sztuką samoobrony dla każdego. Jest to typowo realna, realna obrona przed zagrożeniem ulicznym, przed atakiem, przed napastnikiem.
Mhm. Czyli ja jako kompletny laik, który nigdy nie miał z czymś takim do czynienia, ile czasu bym potrzebowała, żeby opanować takie oczywiście podstawy, nie zakrywam ten czarny pas i pytam o podstawy.
<laughs> W związku z tym, że jiu-jitsu jest, tak jak powiedziałem, bardzo wszechstronnym stylem, jeżeli chodzi o opanowanie takie w stopniu perfekcyjnym, jest to kwestia paru, paru lat.
Mhm.
Ale ktoś, kto przychodzi do nas na trening, zaczyna od prostszych technik, prostszych, a zarazem bardzo skutecznych i z treningu na trening poznaje nowe techniki, jest zadowolony, cieszy się z tego, że nie są to jakieś triki filmowe, tylko jest to kwestia tego, że potrafi to w krótkim czasie opanować i wykorzystać w jakimś, tak jak powiedziałem, realnym starciu, realnym zagrożeniu.
Mhm. Mhm. Ale widziałam tutaj, jak ćwiczyliście różne rzeczy.
Mhm.
Widziałam ring bokserski, widziałam tutaj Janusza, który tam elementy karate Kyokushin wykonywał, oczywiście Bogdan opowiadał o MMA, ale powiem Ci szczerze, że jiu-jitsu wydawało mi się takie najbardziej urazowe, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Dużo rzutów, dużo jakichś strasznie dziwnych blokad.
To tylko może tak wyglądać. W momencie, kiedy zaczynamy trening jiu-jitsu, ktoś przychodzi świeży z ulicy, że tak się wyrażę, to zaczynamy trening od gimnastyki po prostu.
Mhm.
Dzieci zaczynają od gimnastyki, przechodzimy później do właśnie do padów, do nauki padów.
Mhm.
W związku z tym, że właśnie podczas rzutu, jeżeli nie potrafisz padać, jeżeli źle upadniesz, to rzeczywiście można nabawić się jakiejś kontuzji.
No tak, to możesz sobie zrobić krzywdę. Mhm. Ale to właśnie ta nauka padania też jest, powiedzmy sobie szczerze, przydatna w codziennym życiu. No każdemu się zdarza upaść raz na jakiś czas, dobrze wiedzieć, co zrobić, jak się chronić, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Czy przy wykonywaniu jakichś innych sportów, mamy zimę, narciarstwo, snowboard, ta sama zasada.
Zwykłych czynności.
Nigdy nie padamy nadgarstkami na matę w ten sposób, bo nadgarstek się wygina tylko całym przedramieniem, spadając w ten sposób.
Aha. Tylko? Czyli? Us.
Us?
Właśnie, to zapamiętałam z karate, z tego jak się przyglądałam.
Tak, to jest
Jest z nami Janusz, specjalista od karate Kyokushin, właśnie, to jest bardzo ważne, bo są różne rodzaje karate.
Kyokushin, to jest ważne, bardzo ważne.
Czarny pas widzę tutaj.
Pierwszy dan, tylko.
Wspaniale.
Dobrze, z tego co słyszałam, nie przychodzą tutaj ludzie, żeby robić kata, żeby robić te wszystkie takie statyczne ćwiczenia.
Tak, nie potrzebujemy do tych mieszanych sztuk walki, kata, kihonu. Po prostu potrzebujemy walczyć i to, co nam jest potrzebne z karate, kyokushin, to mocne postawy przede wszystkim, mocne kopnięcia, wysokie, niskie, zwłaszcza to kopnięcie low kick jest bardzo ważne, bo potrafi uderzenie na udo, potrafi zakończyć walkę albo poważnie uszkodzić przeciwnika, że po prostu nie jest w stanie.
Prosimy, prosimy, proszę bardzo. Aha. No ale właśnie, to ci się wydaje, że uderzenie na udo, gdzie mamy dużo tkanki mięśniowej, a tak czy inaczej.
Jest bardzo, <clears throat> bardzo, jeżeli jest dobrze wykonane, to naprawdę jest bardzo skuteczne.
Aha.
Co jeszcze bierzemy z karate? Na przykład wytrzymałość, bo nie zawsze możemy się zablokować, nie zawsze możemy zrobić unik, czasami musimy przyjąć cios.
Po prostu, na tak zwaną klatę, tak?
I <clears throat> tak, i musimy wiedzieć, jak to zrobić, musimy trenować, żeby móc to zrobić. Właśnie słynny twórca karate Kyokushin Oyama Masutatsu mówił zawsze tak, że trenuj tak, żebyś mógł przyjąć każdy cios, a uderz tak, żebyś nie musiał uderzać następnego ciosu.
Czyli jeszcze to jest piękne motto.
I to jest takie motto nasze.
Pokaż mi jeszcze tak jakieś kopnięcie i cios, które bym mogła ewentualnie zastosować w jakiejś dramatycznej sytuacji.
Bardzo, no w dramatycznej sytuacji, wiadomo, dla kobiet to jest jedno podstawowe kopnięcie, <laughs> które wszyscy znamy.
Tylko nie bij. No tak, wiadomo, oczywiście.
No a najważniejsze to coś, wiesz, odwrócić uwagę przeciwnika, rzucić w oczy, czy jakimś pękiem kluczy, drobnych monet i no, jeżeli jest duży przeciwnik, to niestety <laughs> coś trzeba zrobić.
Mhm. Mhm. Kopnięcie na... Coś trzeba kombinować, tak?
Nie?
Tak nieśmiało, <laughs> dlatego że nie z byle kim stoję dzisiaj na ringu. Andrzej Fonfara, mistrz Polski w boksie.
Tak, dokładnie.
Właściwie jakbym miała wymieniać wszystkie twoje tytuły, to dużo czasu nam by to zajęło.
Może nie bardzo dużo, no ale parę minut na pewno.
Ja jestem z boksu totalną amatorką, ale wiesz, są takie terminy, które zna każdy. Prawy sierpowy, lewy prosty.
Tak.
Czy to jest tak, że każdy bokser ma jakiś taki swój cios, który jest jego sygnaturą, czymś takim popisowym?
A myślę, że tak, że wielu bokserów jest utalentowanych, ale każdy ma swój jakiś najlepszy repertuar, tak jak muzyk, czy w innej dziedzinie sportu, czy w ogóle. Także ja mam na przykład prawy mocny, prawy prosty, a długi lewy prosty. I myślę, że każdy bokser ma jakiś swój tajną broń, czy jakiś swoją mocną stronę, jak i słabszą, prawda? Także
A jak zaczynałeś? I kiedy? Ile miałeś lat, jak zacząłeś boksować?
kiedy zaczynałem? Jak miałem 12 lat, zacząłem boksować w Gwardii Warszawa. Przeprowadziłem się z małego miasteczka do Warszawy. No i tam już zacząłem boksować przez, już teraz minęło 10 lat, jak uprawiam ten sport.
No i przez tą całą moją drogę bokserską zdobyłem tam tytuł mistrza Polski, byłem 2 razy na mistrzostwach Europy, stoczyłem bardzo dużo walk amatorskich i
Ale wiesz, przepraszam, że za taką osobistą dygresję, ale twoja twarz wygląda dosyć dobrze jak na tyle walk.
no, trochę miałem nos parę razy złamany, ale tak ogólnie zawsze boksowałem z dystansu, bo byłem zawsze wysokim zawodnikiem w tych wszystkich wagach i zawsze biłem z dystansu, także nie pozwalałem jakimś mniejszym zawodnikom podejść i zrobić sobie krzywdy. No i ja wygrywałem walki, także było widać po moich zawodnikach, a nie po mnie.
Było tak, jak miało być. Powiedz mi, Andrzej, jeżeli chciałabym teraz, zapomnij na chwilę, że jestem kobietą, ale gdybym chciała teraz zacząć uczyć się boksu, od czego się zaczyna w ogóle i w jakim wieku? Czy są jakieś granice wiekowe, gdzie można zacząć?
Nie, nie ma granic wiekowych. Tu, gdzie ja trenuję na przykład w downtown, bo trenuję także u nas w klubie, ale trenuję też gdzie indziej. Tam widzę chłopaków po 8, po 7 lat przychodzą. Myślę, że najlepszym wiekiem na zaczęcie w ogóle boksu i wejście do ringu jest właśnie 10-12 lat. Wcześniej można trenować różne inne sporty, ale takim wiekiem, w którym zaczyna się boks, to jest około 10-12 lat i to jest bardzo dobry wiek, żeby wejść w ten sport.
Nie, nie, chodziło mi raczej o później. No tak, ale mówisz o tym, żeby, wiesz, osiągać coś w czasie zawodów, żeby robić to już nie tak bardzo amatorsko, ale boks też może być fajnym sposobem takiego spędzania czasu, jak wy tutaj spędzacie i kondycyjnie, prawda?
Tak, na przykład na zbicie wagi, na zrobienie kondycji, ponieważ no naprawdę trzeba mieć kondycję, żeby te parę rund w ringu poboksować, poskakać, że tak powiem. No myślę, że boks jest takim wszechstronnym sportem.
Trenujesz tutaj, jesteś trenerem w tym klubie, pierwszym polskim klubie Hyperactive Fight Club.
Tak.
Masz jakichś szczególnie utalentowanych zawodników, których trenujesz?
Tak, mamy tu paru chłopaków, Rafała, Mariusza, także Michała, wysokiego chłopaka. Mamy paru chłopaków, będziemy teraz ich przygotowywać na marzec, bo będą teraz Golden Gloves, zawody pięściarskie tutaj w stanie Illinois, także chcemy pierwszą imprezę taką, którą chcemy ich puścić, to właśnie są Golden Gloves. No i zobaczymy, jak tam wypadną.
To jest właśnie życie na żywca. I potem tylko żywiec.
Tak, po ciężkim sparingu.
Tak jest, na zgodę. Zresztą my się nigdy nie kłócimy, po to to wszystko jest. Dziękuję.
Życie na żywca.